Olga?
Już prawie wyczyściłam to nagranie. Porywacz nie wysilił się zbytnio, użył bardzo prostego modulatora głosu. O, mam.
Później w całości.
Mam wasze dziecko. Jeśli chcecie je jeszcze zobaczyć, przynieście pięćdziesiąt tysięcy do Parku Jordana za dwie godziny. Zostawcie je przy wejściu od strony stadionu. I żadnych psów, bo wasza córka zginie.
To przecież jeszcze dzieciak jest.
Numer jest zarejestrowany na Patryka Woźniaka.
Zadzwonił ze swojego telefonu?
I na dodatek go nie wyłączył. A, nawet G P S hula.
Ten chłopak ma jakąś kartotekę?
Już sprawdzam. Nie.
Czyli to jakiś amator jest. Słuchajcie, mam najnowsze dane z podsłuchu Sabiny Michalak. Zgadnij, do kogo najczęściej wydzwaniała kochanka Siedleckiego.
Do Woźniaka?
Mhm.
Ale co będzie, jak coś pójdzie nie tak?
Nic się nie bój, zgarniamy kasę i wiejemy.
Słuchajcie, telefon chłopaka loguje się na skrzyżowaniu Sadowej i Malwowej.
Niedaleko domu Siedleckich.
A co z dziewczyną? Patrz. Według obserwacji jest niedaleko Woźniaka.
Skoro do tej pory nie doprowadziła nas do dziecka, to co? Zgarniamy ich obydwoje?
Dobra, dajcie wsparcie. Chłopaki, chłopaki, idziecie z Kubą.